Ziemia obiecana to film w reżyserii Andrzeja Wajdy do jego scenariusza, który miał premierę dwudziestego pierwszego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Powstał na podstawie powieści Władysława Reymonta, wydanej w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Jego akcja rozgrywa się w Łodzi, gdzie trójka przyjaciół, Polak, Żyd i Niemiec, próbują założyć fabrykę bawełny i rzucić wyzwanie niemieckim i żydowskim potentatom. Centralną postacią jest Karol Borowiecki, młody potomek szlacheckiego rodu, świadomy, że by odnieść sukces, musi być bardziej bezwzględny od innych. Cała trójka nie waha się posługiwać oszustwem i kłamstwem, by dopiąć swego. Z początku widzimy ich pełnych zapału, ale kolejne wydarzenia wystawiają na próbę ich przyjaźń. Fakt, że trójka głównych bohaterów to przedstawiciele trzech dominujących w Łodzi narodowości, pozwala na stworzenie panoramicznego wizerunku miasta swych czasów. Polacy ukazani są w większości jako niepoprawni romantycy, nieprzystosowani do nowych czasów. Żydzi myślą tylko o pieniądzach. Niemcy, najbogatsi, skupiają na sobie najgorsze cechy. Z tych wielu różnych portretów wyłania się zwolna wizja miasta Molocha, potwora pożerającego słabszych, w którym dobrze mają się lichwiarze i złodzieje, w którym by do czegoś dojść musisz być nieczuły na ludzką krzywdę, gdzie panują fatalne warunki pracy i brak jest elementarnych zasad B H P. Życie ludzkie jest tu nic nie warte. Gdy plajtujesz, podpalasz fabrykę, by zarobić na odszkodowaniu. W samym centrum tego przerażającego świata siedzą bogaci niemieccy przemysłowcy, tacy jak Buchholz, u którego pracuje Borowiecki. Znienawidzony przez wszystkich niczym jakiś pająk, robi kolejne miliony. Jego zdaniem wszyscy biedni, zwykli ludzie to bydło. Jeszcze bogatszy od niego jest Miller, troglodyta, który buduje sobie pałac, ale w nim nie mieszka. Wciąż mieszka z rodziną w swej starej chałupie, bo oszałamiająca luksusowa budowla pełna najdroższych dzieł sztuki jest tylko na pokaz. Mamy też Kesslera, erotomana pedofila, urządzającego orgię ze swymi pracownicami. Ci milionerzy są pokazani w filmie jako banda niewykształconych chamów, obdarzonych fatalnym gustem i pozbawionych elementarnej kultury. Nawet gdy idą do teatru, bawią się w najprymitywniejszy sposób. Chociaż warto zauważyć, że film nie idealizuje też biedoty. Widzimy, że fatalne warunki życia i brak edukacji powodują, że ludzie ci żyją i zachowują się jak zwierzęta.
Symptomatyczne, że w filmie nie ma żadnego mocnego, pozytywnego bohatera, co sugeruje, że nie występuje on w tym świecie. Nie ma już miejsca na bohaterstwo. Postacie pozytywne pojawiają się jedynie w epizodach, na przykład Horn w wykonaniu Piotra Fronczewskiego, idealistyczny praktykant, który nie zrobi kariery, bo próbuje być człowiekiem. Jego bunt, choć piękny, jest jałowy i przynosi mu jedynie chwilowe zwycięstwo. Albo przemysłowiec Trawiński, grany przez Andrzeja Łapickiego, który nie chce podpalić swej fabryki i zamiast tego strzela sobie w łeb. Albo ojciec Maxa, którego ten wyśmiewa, że jest ostatnim uczciwym fabrykantem w Łodzi, wciąż zachowujący dawne ideały, ale ludzie ci są w mniejszości i nie mają szans pokonać tych, którzy nie mają żadnych skrupułów. Jednocześnie z opowieści tej wynika, że jest w tym świecie jednak jakaś sprawiedliwość. Bogaci są pozornie bezkarni i wszechmocni, są panami życia i śmierci, mogą robić, co im się podoba, ale tylko do czasu. Źli będą w końcu ukarani. Kesslera zabija ojciec dziewczyny, którą uwiódł. Buchholz umiera, bo bity przez niego służący nie pomaga mu, gdy ten ma zawał. Słabi i skrzywdzeni w końcu zemszczą się na swych oprawcach. Tak samo grzechy popełnione przez Borowieckiego z czasem spowodują jego upadek. Film przedstawia kolejne stopnie sprzedawania przez niego duszy, stopniowego wyrzekania się jakichkolwiek zasad. Na początku nie ma nic przeciwko pracy u Buchholza. Gdy podaje mu rękę, przypomina to kontrakt zawarty z szatanem. By zrobić interes życia i przejąć poufną informację o planowanym podniesieniu cła na bawełnę, musi wdać się w romans z okropną żoną żydowskiego przemysłowca Cukera, a potem przysięga przed nim na święty obraz, że jest niewinny. Popełniony grzech pozostawia ślad, powoli pożera człowieka. Ceną za to jest najpierw dla bohatera utrata miłości życia, a ostatecznie również utrata duszy. Otwarcie fabryki jest chwilowym momentem triumfu, ale ta fabryka wzniesiona jest na kłamstwie i oszustwie. Zbrodnia, jak u Dostojewskiego, domaga się kary. Tym, co ostatecznie przelewa szalę, jest seks, któremu oddaje się Borowiecki w pociągu z Cukerową, już po tym jak wyznała mu ona, że nosi jego dziecko. Ten seks jest tu ukazany jako coś ordynarnego, obrzydliwego, przyrównany zostaje do zachowania psa, a nie człowieka. Jest to jedna podłość za daleko, która najwyraźniej narusza wreszcie delikatną równowagę wszechświata. Powoduje, że całe marzenie trójki przyjaciół rozpada się niczym domek z kart. Sprawia, że na końcu znajdują się znów w punkcie wyjścia. Ja nie mam nic, ty nie masz nic, on nie ma nic. Ostatnia oniryczna scena filmu jest rodzajem fantazji na temat przyszłości, a jednocześnie ostrzeżeniem. Pokazuje ich trzech na końcu drogi, całkowicie wyzbytych moralnych zasad. Borowiecki, ożeniony z Millerową, stał się Buchholzem. Zabił w sobie ostatecznie jakikolwiek element ludzki. Z martwym wyrazem twarzy wydaje rozkaz strzelania do protestujących robotników.
Ziemia obiecana to film niesłychanych kontrastów. Koszmar przemysłowej Łodzi zestawiony jest z sielskością wsi. Luksus i przepych pałaców ze skrajną biedą robotników i bezrobotnych. Romantyzm dawnych czasów z cynizmem dnia dzisiejszego. Przyglądamy się pełnym przepychu wnętrzom Pałacu Poznańskiego, autentycznego łódzkiego fabrykanta. Bogaci kupują rzeczy, których nie potrzebują, podczas gdy biedni umierają z głodu. Symbolicznym końcem świata dawnych zasad jest śmierć ojca Borowieckiego, ostatniego orędownika starych szlacheckich ideałów. Rodową posiadłość przejmuje nowobogacki chłop bez krzty, honoru i klasy. Tytuły szlacheckie przestały się liczyć. Liczy się tylko pieniądz, nie ma znaczenia, w jaki sposób zdobyty. Szkoda, że w kinowej wersji filmu ominięto kluczową w istocie scenę spowiedzi Borowieckiego, wygłoszonej nad trumną ojca, w której tłumaczy się z powodów swego postępowania. Wyjaśnia, że inny być nie może, że to świat wymaga od niego bezwzględności, musi być w tym świecie jeszcze większym szubrawcą od innych. Oglądając ten film po tylu latach, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, warto chyba zadać pytanie, na ile przedstawiony w nim obraz kapitalizmu jest prawdziwy. Powieść Reymonta przedstawia krwiożerczy dziewiętnastowieczny kapitalizm, wpisujący się jednocześnie w to, co o tym systemie mówiono w czasach komunizmu. Właściciele są źli, a ich bogactwo opiera się na wyzysku. Nie da się dorobić uczciwymi sposobami. Bycie porządnym człowiekiem automatycznie stawia cię na straconej pozycji. Film zawiera też bardzo marksistowską zapowiedź społecznej rewolucji. Pokazuje, że skrzywdzeni i poniżeni w końcu podniosą głowę i obalą swoich ciemiężycieli. Z pewnością Wajda nie pokazuje kapitalizmu jako takiego, a bardziej jego skrajnie spotworniały przypadek, co nie oznacza, że w realnym życiu nie istnieją prawdziwi Millerowie, Kesslerowie i Buchholce. Trafnie też moim zdaniem pokazuje, że jeżeli stworzymy świat, w którym rządzić będzie jedynie pieniądz i zakwestionujemy elementarne prawa człowieka do życia, to nie będzie w istocie nic, co by ten świat powstrzymało, by zamienić się w opisany tu koszmar. Ziemia obiecana to prawdopodobnie najlepszy film, jaki wyszedł spod ręki Andrzeja Wajdy. Chyba żaden inny jego film nie dostarcza tylu momentów niezapomnianych. Można się zachwycać, jak wiele pojawia się w nim postaci. Niektóre zaledwie na moment, ale prawie wszystkie pozostają w pamięci. Wajdzie wystarczy jedna scena, jeden dialog, by stworzyć wielowymiarowego bohatera. Podziwiać możemy też w akcji plejadę wybitnych polskich aktorów swoich czasów. Najbardziej spośród nich błyszczy Wojciech Pszoniak, który jako Moryc Welt wyraża całą gorączkową żywiołowość opisanego tu świata, a jednocześnie dźwiga na swych barkach większość elementów humorystycznego filmu. Charyzmą jak zwykle u Wajdy błyszczy Daniel Olbrychski, tworzący kolejny skomplikowany i fascynujący obraz polskiej duszy. Warto ponownie obejrzeć Ziemię obiecaną, bo takich filmów już dzisiaj się nie robi, zrealizowanych z epickim rozmachem i z wyraźną tezą moralną. Dylematy moralne nie są już dziś w cenie.